Drodzy biało-niebiescy kibice, zapraszamy na materiał wideo z dzisiejszego spotkania z legendą naszego klubu, wybitnym piłkarzem i trenerem Włodzimierzem Gąsiorem.
Cieszymy się bardzo, że dzisiaj drugi nasz bohater gości w naszych progach. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo trener Gąsior tutaj niejednokrotnie ratował nasz klub w opresjach, potężnych opresjach. Niejednokrotnie z razem z Włodzimierzem Gąsiorem wracaliśmy na salony i to, co najważniejsze, trener Gąsior dwukrotnie, dwukrotnie był mistrzem Polski ze Stalą Mielec, więc to dla nas wielka postać, wielka duma, że dzisiaj go tutaj będziemy gościć.
Wraz z nami dyrektor do spraw komunikacji i marketingu F K S Stal Mielec S A pan Damian Gąsiewski. Panie dyrektorze, jak obecnie przebiega sprzedaż repliki koszulki z mistrzowskiego sezonu? Czy możemy to określić już jako marketingowy sukces naszego klubu?
Jak na klub z takiego miasta sześćdziesięciotysięcznego sprzedają się bardzo dobrze. Pierwsza partia poszła w dosłownie dwa trzy dni. Jesteśmy w trakcie sprzedawania zamówionej drugiej partii, która powinna starczyć do świąt. Przed nami trzecia partia od stycznia. Jeżeli ta tendencja sprzedaży się utrzyma, to nasza koszulka, replika z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku osiągnie pułap sprzedaży porównywalny do koszulki pierwszej drużyny naszego partnera technicznego, a może ją przekroczy.
Wraz z nami Włodzimierz Gąsior, wybitny trener, wybitny piłkarz, legenda naszego klubu. Panie trenerze, z tego mistrzowskiego sezonu siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy, jaki moment zapadł panu najbardziej w pamięci?
Chyba ostatni mecz, który musieliśmy wygrać, wygraliśmy i zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. Jest, było to ogromne przeżycie dla nas wszystkich. Zresztą tych meczy było w trakcie rozgrywek dużo, ponieważ w tak krótkim czasie doszliśmy do Mistrzostwa Polski. Drugi raz w lidze, a dzięki trenerowi Gajewskiemu, nieżyjącemu, stworzył drużynę, która nie tylko te, w siedemdziesiątym trzecim, ale również w siedemdziesiątym szóstym zdobyła drugie Mistrzostwo Polski. Oczywiście pod wodzą innych trenerów, ale trener Gajewski ukształtował nas.
Czy przed zdobyciem tego mistrzostwa miał pan propozycję zapytania z pierwszej reprezentacji, aby już wtedy dołączyć do grona najlepszych zawodników?
No, w tym czasie kilku zawodników było w pierwszej reprezentacji, jak Grzesiek, Jak Janek Domarski, jak Heniek Kasperczak. Ja akurat grałem w reprezentacji młodzieżowej. Miałem test przed Mistrzostwami Świata w Monachium. To było bodajże w Poznaniu ze Stuttgartem. Akurat różnie to wyszło. Nie załapałem się wtedy do pierwszej reprezentacji. Konkurencja zresztą była bardzo duża, bo w tym czasie, gdyby Piłkarstwo polskie stworzyło dwie jedenastki, to przypuszczam, że te dwie jedenastki byłyby wyrównane na miarę tej jedenastki, która grała na Mistrzostwie Świata w Monachium. Piłkarze byli doskonali w tym czasie.
Przed nami finał Mistrzostw Świata. Czy Lionel Messi poprowadzi Argentynę do zwycięstwa, czy jednak trójkolorowi utrzymają tytuł Mistrza Świata?
No tutaj nie tylko Messi, bo tam jest wiele gwiazd w zespole Argentyny. Z tym, że Messiego dawno w ostatnim okresie nie widziałem w tak dobrej dyspozycji, jak jest na tych Mistrzostwach Świata, ale znów Francja ma też wiele gwiazd i to jest duża niewiadoma, kto zdobędzie Mistrzostwo Świata.